Cześć, z tej strony Golden Gold. Home Alone. O kurde, to jest kilka jakichś epizodów. dwunastego czerwca. Okej, czyli moi rodzice wyjechali na work trip i zostałem sam na weekend. O! Co się dzieje? Budzik. Ósma trzy. Okej, ale to wygląda tak nietypowo. Dobra, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy jakiś safe. A nie! To jest jakieś radio. Dobra, może to wyłączmy. Tu nic nie mogę otworzyć. Okej, czy coś tutaj znajdę? Yy, mój homework, moje zadanie domowe. Um, najpierw powinienem coś zjeść. Wow. Okej, <laughs> to było dziwne. Ja nie mogę. Już się zesrałem. Wrócimy w y, poniedziałek. Czy mogę zaprosić kolegów na noc? Możesz. Dzwoń, jakby jeszcze czegoś potrzebował. Upewnij się, czy to będą oni przed otwarciem drzwi. Możemy wrócić rano w niedzielę. Dlaczego się tak martwicie? Mam czternaście lat. Zamówię sobie pizzę. Nie musisz niczego zamawiać. E, mamy lasagne w lodówce. Okej, to jest jeden z moich ziomków. Chyba muszę skorzystać z tłumacza. Mogę do niego coś napisać. Nie mogę wysłać, ale skam. Dobra, nieważne, musimy sobie iść zrobić jedzenie. Słyszę jakieś drzwi. Ziomek słyszy drzwi. Okej. Dobra, tu jest mrocznie. Co? Ja pierdzielę, jak się zesrałem. Kto to jest? Ej, co on robi na moim podwórku? Eee, typie. Zadzwonię na policję. Ej, dobra, trochę się cykam schodzić. Dobra, nikogo tu chyba nie ma, nikt tu nie chodzi. Ten typ był podejrzany. Ej, dobra, spróbujmy się rozglądać po tym domu. Nie, ja nie wychodzę. <laughs> Okej. Czyli mamy tutaj kilka wyjść na zewnątrz. Jakbym musiał uciekać, to to będzie przydatne. No, mam nadzieję, że nie będę musiał uciekać. Jakieś kolejne radio, ale to nie działa. Tu też jeszcze jest jakieś radio. I tu też. Tu jeszcze są jakieś drzwi.
Nie no, nikt, nikt tu już nie chodzi. No, przyjazna okolica chyba. Dobra. Y, lasagna. To będzie to, nie? Zamkniemy lodówkę. Okej, i podgrzejemy sobie to jedzonko. Co to? Aha, to piekarnik. Tu się jeszcze możemy rozglądać. O, basen. Ej, przytulnie tu. Gdyby nie to, że mam czternaście lat, to bym się przejechał, nie? Ogarniemy sytuację na zewnątrz. Tylko zjedzmy sobie. Lubię oglądać telewizję, jak jem. Ale wpierw się rozglądnę jeszcze na zewnątrz. Mogę wejść do tego basenu? Mogę. Ale luksusy, nie no, ludzie. Dobra, chodźmy już to zjeść, bo już jestem głodny. Telewizja. Ej, czuję, że się zaraz zesram. To tak potężnie. To przydałoby się włączyć telewizor, nie? O! Mogę zmienić kanał? Okej. Oglądajmy zatem. Gówno widać. Okej. Jest jakiś dom. Typ se idzie z telefonem w łapie przez drogę. Ale big brain, nie? Aha. Dajmy na to, że rozumiem. A, dobra, jemy teraz. Ej, to jest co innego teraz chyba. O kurde! Dobra, stop. Czekaj, weź to już zjedz. Mam iść spać. Co to je... Nie, dobra, stop, wyłącz to. Eee... Nie, ja tam nie idę, nie? Eee, dobra. Ziomek napisał, okej, okej, okej. Musimy to odwołać. Ale musisz jutro przyjechać do Jessiki. Okej, czyli obstałem, że ta Jessica to jest jakaś moja dziewczyna. A ja mam aktualnie przesrane, ponieważ jakiś typ jest w moim domu. Ym... W takiej sytuacji powinno się dzwonić na policję. Tak mi się wydaje. Pierdziele, te drzwi są straszniejsze od całej tej gry, nie? Ej, dlaczego nie mogę po prostu zamknąć drzwi na klucz? Może wtedy by przypadkowy przechodzień mi do domu nie wchodził. Chociaż w sumie rozumiem, bo mamy czternaście lat w tej grze, że za mądrzy nie jesteśmy. Czemu to jest otwarte? Wydaje mi się, że zamykałem za sobą drzwi.
Um, idę spać. No ktoś tu łaził, nie, on jest w tym pokoju, ja nie wchodzę tam. Pierdzie... Dobra, chona solo, nie? Gdzie jesteś? A. Zamknę drzwi za sobą. Może w końcu zrobię to zadanie. Okej. Zadanie domowe zrobione. Czas iść spać. trzydzieści osiem minut po północy. Kurde. Wydaje mi się, że powinienem teraz spać. Okej, mama coś napisała. Um, kim jest pani Paula? A muszę z tłumacza korzystać w tej grze, nie? Dobra, idę spać. Okej. Pierwsza szesnaście w nocy. Muszę się napić trochę wody. Typie, jakiś koleś ci wlazł do domu. A ty się budzisz o pierwszej i chcesz się napić wody, tak? Okej, audio w tej grze jest fajne. Jest creepy. A to jest ciemno jak nie powiem gdzie, nie? Co tak słychać? Um, czy ten typ tu jest? Nie, dobra. Ja idę do kuchni. Pieprzę to. Ja chcę się tylko wody napić. Czemu tu drzwi nie ma? Nie no, ludzie. Woda. Skąd ja ci wodę wezmę? Pierdziele. O cholera. Czy ktoś tu chodził? Nie. Typie jest pierwsza, idź spać. Idź spać. Może wezmę tą wodę ze sobą na wszelki wypadek. Gdyby mi się jeszcze zachciało pić. Um. Ja nie wchodzę do tego pokoju rodziców, bo zawału dostanę.
Zamykam te drzwi. Okej, ale nie jest tak ciemno chociaż. To z pozytywy jakieś trzeba szukać, nie? Yy, mnie tu nie ma. Kiedyś dostanę zawału przez mamę. Albo przez ziomka. Przysięgam. Eee, o cholera. Nie no, jakiś typ jest pod moim domem. Nie. Mamo. Mamo. Mamo, przyjedź. Nie, dobra, idę do tego śmiecia. Ja się kurde nie boję. Koniec ża- Koniec żartów. Kto to jest? Nie, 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 stop, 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 stop. Uff, muszę zamknąć wszystkie drzwi. Tylko jak? Kto to jest? Nie, nie otwieram drzwi. Mogę je zamknąć jakoś bardziej? Nie, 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 nie. Muszę się schować w swoim pokoju. Zamknąć wszystkie drzwi. Czy ja zamknąłem wszystkie drzwi? Ja musiałem zamknąć wszystkie. Ja musiałem zamknąć wszystkie drzwi. Nie ma mowy, że jakieś są otwarte. Wszystkie zamknięte. Spierdzielam do pokoju. Dobra, muszę kiedyś sprawdzić ten pokój, nie? Okej, w sumie nie jest tu tak mrocznie, jak nie jest ciemno. Uff. Chowam się tu. Siedzę tu całą noc. Nie wychodzę już. O kurde! Nie! Ktoś dzwoni dzwonkiem. Nie wychodzę stąd. Nie ma mowy, że ja stąd wyjdę. Okej, to Paula. Yy, ja pierdzielę. Idę, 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 idę. To jest jakaś nasza sąsiadka? Nie wiem, koleżanka mamy. Nie. A!
No ale że grę wywaliło i muszę od początku? No chyba nie. Dobra, znowu jestem pod tym łóżkiem. Nie wiem, czekamy, czekamy. Zaraz dostanę zawału, naprawdę. Okej. Zostawię może tą butelkę. Nie. Nie. Jest Paula. Nie, nie. Ja nigdzie nie idę. Ja się chowam. Ja pierdzielę, będzie dzwonić teraz, no ale ja tam nie... Co jest? Ty, policja. Policja przyjechała. Udało się. A tu ten typ... Nie, to jest ta Paula. Koniec. <laughs> Przeżyłem to jakoś. W sensie nie przeżyłem tego. Ale wiecie, o co chodzi.